Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w drugiej kawie. Dziś moim gościem jest Przemysław Zych, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji i oczywiście również pełniący kilka innych ważnych funkcji, które jakby wyjdą nam po drodze. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie dyrektorze, bardziej sport czy bardziej rekreacja? Bo to takie teoretycznie dwie rzeczy, które no niby są blisko, bo aktywność fizyczna i tu, i tu. No niemniej jednak sport to już są poważne zadania, poważne pieniądze, a rekreacja to tak bardziej luźno.
Patrząc na zasoby, które posiadamy w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, to oprócz sportu, rekreacji mamy jeszcze turystykę, więc można by było tutaj się pokusić, że sport, rekreacja i turystyka również, no bo i Wieża Piastowska, i Miejska Informacja Turystyki.
To byśmy mogli taką nazwę: Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Turystyki również.
W skrócie na przykład MOSRIT.
Zostańmy jednak przy tej obowiązującej nazwie. Lepiej brzmi.
Okej, MOSIR. Czy sport, czy rekreacja? Chyba ciężko jedno od drugiego oddzielić, dlatego że nasze obiekty służą i temu, i temu. Na naszych obiektach trenują sportowcy, którzy sport traktują przez pryzmat wyczynu. I oczywiście naszym zadaniem jest stanąć na wysokości zadania, żeby te obiekty służyły im w sposób jak najlepszy. I oczywiście na tych samych obiektach odbywa się chociażby też rekreacja. Takim chyba teraz sezonowym przykładem jest sztuczne lodowisko Toropol, gdzie i trenują hokeiści, shorttrackowcy, łyżwiarze figurowi, a oprócz tego mamy ślizgawki ogólnodostępne i jest pełna.
I daje się to wszystko pogodzić bez żadnego problemu.
Jak najbardziej.
No niedługo przybędzie nam, wróci na mapę Opola pewien fantastyczny obiekt, o którym za chwilę porozmawiamy. Ale teraz jeszcze chciałem powiedzieć, że bardzo dobrze pan wygląda, panie dyrektorze, a wczoraj był bal sportowca Politechniki Opolskiej, więc myślę, że sportowo spędził pan ten wieczór.
Oczywiście, bardzo aktywnie, jak najbardziej. Przyznaję się natomiast od samego rana w blokach startowych. No i oczywiście też tutaj śpieszyłem się, żeby zdążyć na rozmowę.
Za co jesteśmy bardzo wdzięczni i dziękujemy. To teraz przejdźmy do tego obiektu. Ja już chyba w którymś z poprzednich programów prawie się założyłem z wiceprezydentem co do zwiedzania i oglądania tego obiektu, czyli mówimy o Okrąglaku. I na razie to będzie chyba trochę niemożliwe, bo tam jakieś opóźnienia nam występują.
W dalszym ciągu oczywiście jest to plac budowy. Do zrobienia na całe szczęście jest już niewiele. Widać już, że ten obiekt praktycznie już stoi w całości. Oczywiście tam do zakończenia całej inwestycji pozostaje bardzo ważna kwestia, bo jest to sprawa związana i z bezpieczeństwem, i ze zdrowiem ludzi, czyli sprawy PPOŻ, ale
To jest to, z czym Okrąglak przed remontem miał najwięcej problemów, bo tam najwięcej zastrzeżeń mieli właśnie strażacy zawsze.
jak najbardziej. Ale wtedy te sprawy dotyczyły zupełnie innych kwestii, inne sprawy są omawiane na tym etapie. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, aby uzyskać jasną, wyrazistą informacje, w jaki sposób ten obiekt ma być zrealizowany, a teraz jesteśmy właśnie na tym etapie, że zbieramy ze wszystkich możliwych stron osób merytorycznych, które faktycznie mogą nas wyposażyć w taką wiedzę, co powinniśmy zrobić, aby ten obiekt służył jak najlepiej mieszkańcom Opola i nie tylko.
Trochę się boję tego, że skoro właściwie przez kilka lat bez tego okrąglaka, właściwie to nawet więcej niż kilka, bo przecież on właściwie działał już od dłuższego czasu w formie szkieletowej, tam właściwie nie można było organizować żadnych poważniejszych imprez. Skoro bez tego obiektu opolski sport jakoś sobie radził, to sobie pomyślę, co to będzie, jak ten kłopot bogactwa nam wystąpi. To znaczy, kiedy nagle na mapie Opola pojawi się ten nowoczesny, dobrze wymyślony i dobrze zbudowany obiekt.
A ja nie traktuję tego jako efektu bogactwa, tylko po prostu jako obiekt, który musi być. Koniec i kropka i praktycznie na tym powinniśmy poprzestać. Jeszcze przed rozpoczęciem remontu był to obiekt strategiczny, który dawał możliwości realizowania różnych programów szkoleniowych dla różnych grup. O tym zresztą rozmawialiśmy, począwszy od grup młodzieżowych, dziecięcych, poprzez właśnie też kluby sportowe. I jest taki zamysł, aby faktycznie udostępnić go wszystkim. Do południa spokojnie mogą ćwiczyć tam szkoły, mogą być organizowane różnego rodzaju zawody też na poziomie szkolnym. Po południu kluby sportowe, grupy zorganizowane i oczywiście tak samo rekreacja, o tym nie można zapominać.
Czy możemy zaryzykować jakiś termin w tym momencie, kiedy okrąglak zostanie oddany ostatecznie do użytku?
Ja może posłużę się takim terminem, że to będzie wiosna 2017 roku.
Mhm. To mamy trochę czasu. Ta wiosna właściwie do 20 tam któregoś czerwca, tak? Czyli to jest data graniczna w tym momencie, panie dyrektorze, jak rozumiem.
Oczywiście mocno...
Mam nadzieję, że nie będziemy za chwilę wydawać komunikatu, że mamy niestety kolejne opóźnienie, bo szkoda.
Oczywiście, jak najbardziej i oczywiście tutaj wszystkie służby miejskie, bo i pan prezydent Wiśniewski, pan prezydent Roll i Wydział Inwestycji Miejskich, również Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, wszyscy jakby jesteśmy tego samego zdania, że mamy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby ten obiekt został oddany jak najszybciej. I tak jak już powiedziałem w trakcie naszej rozmowy, jesteśmy na dobrej drodze, aby uzyskać faktycznie takie konkretne informacje, co jeszcze, aby zakończyć temat remontu okrąglaka.
Przy założeniu, że on jednak miał pojawić się na sportowej mapie Opola wcześniej, czy były jakieś przymiarki związane z tym, na przykład organizacji jakichś imprez, które teraz będziecie musieli przesunąć bądź z nich zrezygnować z racji tego, że oddanie obiektu do użytku się opóźnia?
Całe szczęście, mówiąc o takich imprezach ogólnopolskich, to nie ma obawy, że musimy z nich zrezygnować. Rozmawiamy o terminie, kiedy mogłyby się w Opolu odbyć. Natomiast oczywiście są rozgrywki ligowe i tutaj jest no, ten kłopot, że mecze na przykład czy to gwardzistów, czy siatkarek w miesiącu, nie wiem, na przełomie lutego i marca jeszcze w tym okrąglaku pewnie się nie odbędą. Natomiast wiosna 2017, oby jak najwcześniejsza, wtedy obiekty chcielibyśmy oddać do użytku.
A możemy, jeśli to oczywiście nie tajemnica, panie dyrektorze, spróbować zapowiedzieć przynajmniej jedną, dwie z takich poważniejszych imprez, które w Okrąglaku się odbędą?
Na tę chwilę jest to niemożliwe. Z tego względu, że jesteśmy związani tajemnicą z organizatorem.
Tak myślałem właśnie.
Z tego tytułu, że to ma być impreza premierowa w skali naszego kraju, a wcześniej jej nie było. Zostaliśmy zobowiązani do tego, że do momentu, kiedy nie zostanie podany do wiadomości publicznej konkretny termin tego wydarzenia, nie będziemy mogli powiedzieć dokładnie, co to będzie.
A w skali od 1 do 10 to jak duże jest to wydarzenie?
10. Zdecydowanie 10.
10. Słyszą Państwo? Będzie się działo w Okrąglaku. No by jak najwięcej działo się w Okrąglaku. Ale Opole to nie tylko Okrąglak. Teraz muszę zadać pytanie z pogranicza sportu i życia prywatnego.
Bardzo proszę.
Poważne sukcesy, tak sobie myślę, że trochę też rodzina wymusiła na Panu to zaangażowanie się w sport, prawda?
Chyba ten sport to on jest ważny akurat w moim życiu i w życiu mojej żony od dawien dawna. Moja żona swego czasu trenowała judo, ja różne dyscypliny gdzieś tam były mi bliskie, natomiast nie.
Ale takich sukcesów jak córka nie było.
Zdecydowanie, zdecydowanie nie. I przeżywamy jej sukcesy no bardzo, jak tylko i wyłącznie gdzieś jedzie na zawody. Śledzimy wydarzenia w internecie, czy już pojechała, czy wszystko zakończyło się dobrze, no bo to jest sport, jakby też nie było no taki dość niebezpieczny, natomiast faktycznie no te sukcesy ostatnio, które Magda osiągnęła, no, napawają nas wielką dumą.
No dumny tata się wzrusza w tym momencie, gratulujemy. Panie dyrektorze, to jeszcze tylko trochę nowa rzeczywistość również dla Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, czyli duże Opole, Opole powiększone. Czy to jakoś będzie wpływało na funkcjonowanie obiektów, na to przygotowani jesteście, nie wiem, na większe obłożenie, czy może na to, żeby pozyskiwać młode talenty sportowe z tych gmin, które dołączono do Opola?
Myślę, że to, o czym powiedział pan redaktor, wszystko bierzemy pod uwagę, bo jeżeli chodzi o talenty sportowe, jak najbardziej na tych obiektach, które teraz weszły w ramach tego projektu nowego Opola w struktury miejskie, są piłkarze, którzy przecież potrafią bardzo dobrze grać w piłkę, być może zasilą szeregi, jeżeli będzie taka oczywiście ochota. MKS MOSiR jest to projekt miejski na poziomie juniorskim, który realizujemy już od kilku lat, taki elitarny z tego względu, że w MKS-ie MOSiR grają najlepsi piłkarze w swoich rocznikach i na pewno w tym kierunku będziemy prowadzić rozmowy chociażby ze Spornicą Czarnowąsy. W Sławicach też są przecież.
Pytanie, czy Spornica Czarnowąsy będzie chciała się podzielić swoimi talentami?
Oczywiście. To będzie jedna z propozycji. Zawsze można siąść do rozmów, porozmawiać o swoich możliwościach i o swoich potrzebach. Uważam, że Jeżeli faktycznie cel, który będzie nam przyświecał, czyli dobro zawodników, na pewno otworzy możliwości do tego, żeby znaleźć jakieś satysfakcjonujące obie strony rozwiązanie.
Czyli jak rozumiem, duże Opole to dla MOSiR-u tylko plus, czy też jakieś wyzwania i obowiązki?
Wyzwania oczywiście tak samo. Obowiązki również, no bo jakby nie było, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji będzie zobowiązany do tego, aby utrzymywać te obiekty w jak najlepszym stanie. Wyzwania, no zawsze sobie stawiamy wyzwania, żeby wywiązywać się z tych naszych obowiązków najlepiej jak tylko i wyłącznie potrafimy, bo z tego tytułu jesteśmy też później rozliczani. To jest wyznacznik naszej pracy. Czy pójdą za tym skutki finansowe? Oczywiście, dlatego że mając X, a teraz mamy X plus, te obiekty, które wchodzą w ramach nowego Opola, to oczywiście da się zbilansować i wiadomo, ile będziemy musieli pieniędzy na to przeznaczyć.
I rozumiem, te pieniądze są. Są bądź mają być.
Rozmawiamy o tym, no tak, dlatego że jesteśmy w takiej troszeczkę poczekalni. Dopóki nie zostaniemy pełnoprawnymi właścicielami albo zarządcą tych obiektów, no to trudno tutaj mówić o wydatkowaniu w 100% na utrzymanie tych obiektów.
Przemysław Zych, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Opolskiego, ojciec świetnej zawodniczki, jak najwięcej sukcesów, no i nie tylko zawodowych, ale również życiowych i związanych z córką. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.